Hej kochani, witam Was w nowym odcinku. Z tej strony The Little Sis z kanału The Big and Little Sis LPS. Dzisiaj są moje urodziny, czyli 5 października. Na razie nie zdradzę Wam, ile mam lat. Aczkolwiek nagrywam ten odcinek już drugi raz, ponieważ jak chciałam wrzucić ten pierwszy, to można powiedzieć, że nie mogę go wrzucić, nie wiadomo z jakich przyczyn. I przedstawię Wam to jeszcze raz. I jest to shopping jakby potrójny, bo dostałam 3 pop LPS-ki. Ok, a więc zabieram się Wam do pokazywania ich. I najpierw zacznę od dodatków. A więc tak, pierwszymi dodatkami są, że tak powiem, naczynia. I przedstawię Wam je teraz. Dobrze, a więc pierwszym to jest takie jakby kieliszek do wina. Jest on mega przesłodki. W ogóle podobają mi się wszystkie te szklanki, znaczy te kubki i właśnie te takie szklaneczki i te kieliszki. Właśnie on tak wygląda i ma taką kwadratową podstawkę. I to jest właśnie ten pierwszy kieliszek, teraz drugi i ten można powiedzieć, że podczas dochodzenia do mnie w poczcie uległ trochę pęknięciu. Nie mogę tego dobrze złapać. Aczkolwiek nie przeszkadza mi to chyba i to też tak jest właśnie taki dodatek do picia i ma tym razem okrągłą podstawkę. Dobrze, i ostatnim kieliszkiem jest taki, oj, przepraszam, jest taki typowy właśnie kieliszek, ups, bo te to są też takie, ale trochę innego kształtu, a te są właśnie takie typowe, że tutaj się łapie za dwa palce i pije. Oczywiście nie za te, ale o, <laughs> nieważne, za małe to jest właśnie, to jest, o Boże, to jest tak właśnie malutkie, że nie mogę nawet tego utrzymać. Ale właśnie tak to wygląda i jest to mega słodkie i też ma okrągłą podstawkę. Na pewno mi się przydadzą do filmów. Dobra. Następnymi są takie jakby kieliszki, znaczy Boże, te pucharki jakby do nakładania lodów. Mega fajne. Podoba mi się bardzo. Ma właśnie taką okrągłą podstawkę i tutaj też można coś włożyć. Jest to mega, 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 mega słodziutkie.
I jest jeszcze taka podstawka, znaczy taki pucharek właśnie do lodów. Mianowicie tak on wygląda i też ma taką tą podstawkę okrągłą. I teraz po prostu moim ulubionym dodatkiem z tych naczyń, po prostu ulubionym, kocham to, jest taka mini, ale to mini szklaneczka. Boże, ona jest taka słodka, uwielbiam ją. To jest po prostu moja ulubiona rzecz z tych wszystkich przedstawionych tutaj. Naprawdę jest cudowna. Jest taka malutka i to jest takie urocze strasznie. Dobra. I z naczyń to by było chyba na tyle. I jeszcze takim dodatkiem, jedzonkiem dla LPS-ów jest taka mandaryneczka właśnie. No. Okej, teraz Wam pokażę jeszcze przed Pet Shopem, pokażę Wam jeszcze, w jakiej kopercie ona doszła. I że w woreczku strunowym i w ogóle. Dobra, nieważne, tematu kopert nie było, prawdopodobnie moja mama już je wyrzuciła, ale dobra. Teraz przejdźmy do kwestii Pet Shopka. I Wam zaraz powiem, ile ten cały komplecik kosztował, że tak powiem. I tym pet shopkiem, jak widzicie, jest short hairek. Brooke! Tak, jest to Brooklyn. I właśnie jest ona... Poczekajcie, odłożę to, ponieważ mi przeszkadza w pokazywaniu pet shopa. No, a więc właśnie tak wygląda. Jest ona oryginalna i ma magnes. I cały ten zestaw razem z tymi naczyniami kosztował 45 zł, a z przesyłką 55 zł. I ona przyszła w chwilkę, gdzie to było? W takim woreczku strunowym. Dobra, następny pet shopik. Dobra, następnym pet shopkiem była dum, dum, dum. Jak widzicie, następna short hairka i była nim to... Tada! Tak, tak zwana Jasmine chyba z Zakręconych. I tak podoba mi się to imię i będę ją tak nazywać, chyba że wymyślę coś lepszego. Coś, co mi będzie do niej pasowała. Ma znaczek oryginalności LPS, jak widzicie, i ma dziurkę. I no. Teraz przyszedł czas na ostatniego pet shopa, z którego cieszę się bardzo, tak samo jak z wszystkich tych trzech. A jest nim to... Dum, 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 dum. Uwaga, uwaga.
Jamnik. Uuu, ale jaki jamnik? <laughs> Dobra, a więc jest to nim właśnie ten jamnik, tak! A, chwila, wróćmy jeszcze do tej shorthairki. Ups, to jest Brooklyn. A, wyrzuciłam mandarynkę! Dobra, ta shorthairka kosztowała 62 zł z przesyłką 69 albo 68, ponieważ przesyłka kosztowała 7 albo 8 zł, już nie pamiętam. Dobra. A to był najdroższy pet shop. I teraz, żebyście nie pisali, że chwalę się tym, że mam pieniądze. Nie, to tak wcale nie jest. Po prostu moja mama powiedziała, że skoro mam dzisiaj urodziny, to z okazji tego może mi kupić droższego pet shopa. Kupiłam ją mianowicie za 100 zł, a była za 110, ale wynegocjowałam cenę z panią, żeby chociaż zejść do 100 zł. Ma znaczek oryginalności LPS i ma dziurkę i jest cudna, uwielbiam ją i przyszła ona do mnie w folii bąbelkowej, a ona przyszła do mnie również w woreczku strunowym. I są to właśnie moje 3 pet shopki na urodzinki i bardzo się z nich cieszę i cieszę się, że w ogóle są u mnie, bo ona była moim bardzo dużym marzeniem. Ta w ogóle nie była planowana, <laughs> ale naprawdę cieszę się, że je mam. I tak, teraz je ustawię. Chwilę, bo muszę trochę oddalić telefon. Okej, a więc teraz tak. Ustawiłam je w takiej kolejności, ponieważ ta jamniczka przyszła do mnie jako pierwsza. Przyznam się, że ją podglądałam, ponieważ chciałam zobaczyć, jak wygląda, ale nie udało mi się to, ponieważ była w folii bąbelkowej. Następnie ta przyszła w poniedziałek. Następnie przyszła Brooklyn we wtorek, czyli przedwczoraj. Chyba dobrze powiedziałam. <laughs> I no tyle. Ona jest z Olixa, te dwie są z Allegro, chyba już to mówiłam. No i ta przyszła dopiero do mnie dzisiaj. Tak, dzisiaj. I no, jestem z nich zadowolona bardzo, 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 bardzo i cieszę się, że są ze mną i że dołączą do mojej kolekcji. A więc ja się z Wami Żegnam. Idę zapoznać moje nowe koleżanki z całą moją kolekcją. I to na tyle. Idę się również z nimi zaprzyjaźnić i nacieszyć się trochę nimi. A więc żegnam Was i życzę Wam miłego popołudnia, ranka bądź wieczoru, albo nawet i nocy. Więc cześć, pa pa, buziaczki. Pa! Hej, hej, hej! Paśki, paśki! <laughs>